Wysiedliśmy na Cape Point. Wjechaliśmy do Parku Krajobrazowego. Wchodzimy teraz w ramach czasu wolnego. Był do wyboru lunch. Można było też wjechać sobie kolejką na latarnię morską, ale my wybraliśmy wędrówkę na nogach. Optymistyczna wersja to 20 minut w jedną stronę. Jesteśmy przy latarni morskiej, ale tak wieje, że nic nie opowiem, bo boję się, że mi telefon wypadnie z ręki. Przylądek Dobrej Nadziei jest nazywany przylądkiem burz ze względu na bardzo trudne warunki atmosferyczne dla wszystkich żeglarzy. Jest tutaj kilkaset, chyba niecałe 300 wraków statków na tym dnie. Dlaczego nazywałem to przylądkiem Dobrej Nadziei? Ponieważ ten cypelek był nadzieją na odkrycie Dalekiego Wschodu w drodze do Indii. Dotarliśmy tutaj własnymi siłami, 40 minut. Nie jest tak ciężko, jak może się wydawać, ale bardzo trzeba uważać pod nogi. Łatwo skręcić kostkę. Ale mieliśmy świetnego przewodnika, który powiedział nam, gdzie jest duży wiatr, czego unikać. No i legendarny znak Cape of the Good Hope. Można też tutaj dojechać na własną rękę, ale tylko wynajętym samochodem. Wtedy nie ogranicza was ani czas, płacicie sobie tylko po prostu w kasie Parku Narodowego za bilet wstępu i możecie być jak długo chcecie, do określonej godziny, która jest rozpisana przy wejściu i prawdopodobnie jest to codziennie inna godzina. Dzisiaj akurat nie było to rozpisane. Dziesiątki ludzi robią sobie tu zdjęcia, jest to pamiątka na całe życie.
W drodze powrotnej spotkaliśmy strusie i jest to chyba jedyne miejsce na ziemi, gdzie można spotkać się na wolności na tle oceanu. Kolejnym i ostatnim punktem wycieczki w drodze powrotnej do miasta była plaża Boulders Beach, słynąca z kolonii pingwinów południowoafrykańskich. O, ten widzę woli siedzieć w cieniu. Tamten też. Zapomniałem dodać, że osiedliły się tutaj jakieś 20 lat temu. Było ich na początku kilka, później znacznie więcej, a w momencie, kiedy ich liczebność zaczęła spadać, trzeba było zająć się regulacją ich liczebności, tak aby mogły sobie żyć w spokoju, dalej się rozmnażać. A teraz przenosimy się na szlak Platteklip Gorge, którym rozpoczniemy hiking w kierunku Góry Stołowej. No, jesteśmy już w trakcie wejścia na Górę Stołową. Wydaje się być bardzo blisko, a podobno to dopiero 1/5. O, już chmurki nad nami. Zaraz się z nimi zrównamy. Widzimy się na górze.
Jesteśmy dosłownie w chmurach. O, otaczają nas chmury. Wzięliśmy najprostszy, w zasadzie najpopularniejszy szlak. Były dwie grupy, jedna doświadczona, druga dla początkujących i było po dwóch wolontariuszy od nas z hostelu. Z tą pierwszą i z tą drugą, żeby pilnować. Bardzo fajnie, odpowiedzialnie. Mamy tu wiele roślin endemicznych, które występują na całym świecie, a tutaj są skumulowane w jednym miejscu. Każdy ma inną perspektywę, natomiast dla mnie Lion's Head było cięższe. Faktycznie bardziej techniczne, z łańcuchami, z drabinami. Tutaj mocna droga pod górkę. Za chwilę pokażę Wam jakiś widok, jak przejdziemy na front tej góry. Ale jakby nie patrzeć, zawsze radzę brać bluzę albo kurtkę przeciwwiatrową, bo na górze jest zimno. Wieje, czasem podobno jest masakra. Dzisiaj pogoda jest idealna, trafiło nam się świetnie. Na dowód, że jesteśmy w chmurach, pokażę Wam widok, a raczej jego brak. Elegancko, patrzcie. Bar na takiej wysokości, no to było chyba wyzwanie logistyczne. Góra Stołowa należy do jednego z nowych 7 światowych cudów natury.
A tak wygląda kolejka. Kiedy jest zła pogoda, to ją zamykają po prostu i trzeba zejść, wtedy nie ma wyjścia. Tutaj panowie organizują spuszczanie się po linie. Ciekawe. Bardzo dużo opcji.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz łapki w górę i nie przegapcie poprzednich odcinków oraz kolejnego, już ostatniego z podróży do Republiki Południowej Afryki. Cześć, trzymajcie się.